Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battles 2. Dzisiaj sobie zagramy Halloweenowy event. Jeszcze przed startem odcinka zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Jeśli wam widzowie pokażę nowy sezon teraz właściwie. No pokażę wam widzowie teraz nowy sezon, jaki jest. Taka widzowie rameczka jest fajna. Taka też jest ramka, taka ruszająca. Uciekają małpki przed balonami. To jest bardzo fajny skinek. To jest też fajne. Ja to właśnie teraz używam tego oczywiście. To jest spoko, spoczko też domaga. To jest takie też, to jest do Ezili. Fajne dosyć. Tutaj też do Ezili na przykład inne kolorki. Jak bije. Fajne, fajne akurat. Moim zdaniem. I teraz wam pokażę nagrody, jakie są na Halloween. Dzisiaj może nam się uda zrobić wszystko, zobaczymy, że będę chciał dzisiaj na odcinku. Takie są rzeczy, taka emotka. Fajne, fajne są rzeczy moim zdaniem. To jest fajne, ja to właśnie tego używam. Te nietoperze. Jak robicie boost balonów. To jest spoko, balony fajne. Taka ta rameczka, tu jest to. I tu jest właśnie ta ostatnia nagroda. Obyna. To jest chyba animacja, jak się wygrywa z tego co. Dobra, właśnie taka właśnie animacja jest też. Zagramy sobie, to będą bardzo szybkie rundy, bo to jest speed. Jeszcze randomowe wieże nam wybiera. Także to będą szybkie rundy. Powiem wam szczerze. A zagrajmy sobie na tym w sumie. Nie szkodzi. Fajna jest ta emotka. Akurat fajne, fajne jednostki. Akurat tak shooter to jest spoczko.
You have no chance against my art. Your fate is sealed. Sealed.
Nie, ja nie będę zaczynam od Ezili, sobie zaczniemy od tak shootera oczywiście. I wysyłam już balony, bo to już szybciutko będzie leciały balony. Dobra, ja zboostuję oczywiście. Dobra. Widzicie. Gościu ma problem.
I właśnie tak właśnie wyglądają tutaj rundy na tym evencie. <laughs> Bardzo szybciutko się kończą, moim zdaniem.
Dark arts are true.
Dzisiejszy odcinek będzie króciutki. Dzisiaj my sobie wymaksujemy całe, zobaczymy też zresztą. Że dzisiaj to będzie chyba krótki bardzo odcinek. <laughs> No wiem, bo szybko tutaj widzicie mijają rundy, nie? Szybko no się... <clears throat> O, spoczko. No dobra, może być. A gościu nie chciał grać ze mną, okej. Także tak, ja nie wiem, jakoś tak 10 minut może będzie trwało, zobaczymy też zresztą. Bo krócej to bym nie chciał, żeby trwał odcinek. No to za krótko. Nie chcę tej mapy. Inna mapa. O, ta mapa też jest taka. No dobra, może być. O, znowu skipnął gościu. Zaraz tym razem ta mapa. Okej.
Gotcha! You'll be sleeping with the fishes. What's the hurry, friend? I'll make you an offer you can't refuse. Unleash the Kraken!
Dobra, obyną sobie. Znaczy nie, zagram, zaczniemy sobie od maga oczywiście.
The ocean's wrath is unfathomable.
Od maga sobie zaczniemy i chyba od Obyna bym też zaczął. To zobaczymy. Będziecie mogli sobie zobaczyć, jak ten pocisk, widzicie, wygląda.
The ocean's wrath is unfathomable.
Jak ten pocisk właśnie w gierce. Będę mu wysyłał może na razie czerwone balony. Na razie nie będę go raszował w sumie.
Let's begin.
O, bo dobra, raszujmy. Co mi szkodzi. On w ogóle gościu się będzie bronił, bo widzicie, ma ogień już. Ja też już mam ogień.
The ocean provides.
Dobra.
Yes.
Na fiolety będzie problem.
Yes.
Moim zdaniem. To tam trudno. Jakoś sobie...
Yes. Right. Let's
Będzie sobie za chwilkę widzowie Spy Factory sobie postawić, bo fiolety będą problematyczne. Moim zdaniem. Już stawiam oczywiście Spy Factory. Dobra, i teraz fiolety wysyłamy. I on ma widzowie problem z fioletami. <laughs> Dobra, widzowie, udało nam się wygrać. Troszkę dłużej my sobie pograli. To było dobrze w sumie. To się widzowie udało, super, fajnie.
Go well, my friend. Very well.
I jeszcze kilka gierek i sobie zrobimy cały ten, widzicie. Jeszcze kilka gierek i wygramy. Zrobimy sobie cały ten event, że będziemy mieć widzowie zrobiony. No w sumie dobrze. Moim zdaniem dobrze, bardzo dobrze.
Arise, my minions! Not scared, are you? You have no chance against my art. Your fate is sealed. Sealed.
<clears throat> No powiem szczerze, że to będzie nieciekawe, bo nie fajne moim zdaniem jednostki mamy, ale zobaczymy. Może nam się jakoś uda. Postawimy kolejną ice mapkę, bo to będzie dosyć nieciekawe. Może samolot postawię. Nie wiem, ja bym chyba drugą ice mapkę postawił po prostu. Żeby jakoś, wiecie. Dobra, ulepszymy. Dobra, ja muszę zboostować. Widzicie, co się dzieje. Dobra, on pierwszy przegrał. Dobra, myślałem, że mi się nie uda wygrać. A się udało, to dobrze w sumie.
Your arts are true perfection.
Bardzo dobrze. Super. Także widzowie, zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę i będziemy kończyć odcineczek. Zrobimy sobie cały evencik, już będzie zrobiony. Także super. A teraz w ogóle patrzę i na OBS-ie mam bardzo dobrą, bardzo, bardzo dobrze, że no tyle będzie trwał jeden odcinek. Tyle co chciałem, właśnie teraz sprawdzę na OBS-ie. Tyle widzowie co chciałem, to będzie trwał odcinek, także fajnie.
See? Nothing to fear. At your service. You all know the drill. Let's do this.
Od czego zacząć? Chyba od bumeranga zacznę, tak mi się wydaje.
They call me Jericho. No doubt you've heard.
Ja, bo i wysyłamy widzowie balony. On widzowie zaczyna od bohatera. No nie wiem, czy dobrze, czy to jest dobre. Szczerze.
I boostujemy, widzowie.
I dance like I battle, with poise and passion.
I widzowie, nam się udało, super, fajnie. Także będę, widzowie, kończył odcineczek. Do następnych, widzowie, odcineczków. Mamy to już, widzowie, zrobione wszystko. Do następnych, widzowie, odcineczków z Battles dwójeczki. Kolejne odcinki to będą z rankedów standardowo. Także do zobaczenia do kolejnego odcinku. Pa, pa, cześć, pa, pa.